Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj mam dla Was dobrą i złą wiadomość dla fanów Czarnej Wdowy, a być może dla całego M C U. Ale zanim o tym, to standardowo przywitajcie pięciu najnowszych subskrybentów na kanale. Jeżeli chcesz być na tej liście w kolejnym materiale, to wiesz co zrobić. Świat powoli dochodzi do siebie po dwa tysiące dwudziestym roku, a szczególnie świat kina. Serwisy streamingowe takie jak Disney Plus czy H B O Max przeżywały istny boom. Filmy, które miały pojawić się w kinach w dwa tysiące dwudziestym powoli zaczynają mieć swoją premierę właśnie na tych platformach. Warner Bros. Przerwało milczenie, gdy włodarze studia zapowiedzieli, że filmy z dwa tysiące dwudziestego pierwszego będą miały premierę zarówno w kinie, jak i na H B O Max. Te z D C E U też. Nowe informacje wskazują, że Disney zrobi to samo. Serwis Variety mówi, że studio Disney rozważa premierę filmu Czarna Wdowa jednocześnie na platformie Disney Plus i w kinach. W grudniu dowiedzieliśmy się, że najnowsza animacja Raya i Ostatni Smok przyjmie taki model w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Disney broni się przed tą decyzją w związku ze studiem Marvel, lecz wieść niesie, iż to więcej niż tylko plotki. Marvel opóźnił już premierę swoich filmów o około rok. Najbliższa przyszłość tradycyjnych kin ciągle nie jest jasna, więc studio Disney i Marvel szykuje plan awaryjny. Jeżeli Disney zdecyduje się na ten krok, to Czarna Wdowa zawita do kin i na Disney Plus już siódmego maja dwadzieścia jeden, prawdopodobnie za tą samą cenę co wcześniej Mulan, czyli trzydzieści dolarów. W wielkim przybliżeniu jakieś sto złotych. Fani mają dość czekania na kolejny film M C U, więc myślę, że to dobra wiadomość. Film na pewno będzie miał premierę w maju. No więc przychodzę tutaj ze złą wiadomością. Czy na pewno w maju? W wywiadzie dla comic book kropka com Kevin Feige bez ogródek i owijania w bawełnę powiedział, że boi się o datę premiery Czarnej Wdowy. Pewność siebie nie ma znaczenia w dzisiejszym świecie, ponieważ nikt nic nie wie. Nadzieja jest jak sprężyna. Masz nadzieję, że roczne opóźnienie wystarczy, mamy w końcu szczepionkę. Jednak zobaczymy. Ja mam nadzieję. Chcę wrócić do kina tak jak każdy z was. Czarna Wdowa miał mieć premierę w maju dwa tysiące dwudziestego, a już w listopadzie, sześć miesięcy później, kolejny film, czyli Eternals. Po zmianach i opóźnieniach Eternals zadebiutuje już dwa miesiące po Czarnej Wdowie. Kevin Feige zaadresował ten problem. Już tak kiedyś było. Endgame i Far From Home miały premierę obok siebie. Mam przyjemność i zaszczyt pracować z najlepszym oddziałem marketingu w Hollywood, więc nie boję się o kampanię reklamową żadnego z tych filmów.
Boję się natomiast o wyczucie czasu ze względu na pandemię. Nie są to dobre wieści, ale przynajmniej Feige nie owija w bawełnę. Opóźnienia są częścią dzisiejszego świata kina. Jak wspomniał, szczepionka powinna przyspieszyć otwarcie kin i powrót do względnej normalności. Nie wyobrażam sobie gorszego scenariusza jak to, że Feige obiecuje premierę w maju, a w kwietniu ogłasza kolejne opóźnienie. Jeżeli Disney zdecyduje się na premierę filmu Czarna Wdowa na platformie Disney Plus i w kinach, to gdzie będziecie oglądali film? Zakładając oczywiście, że Disney Plus będzie dostępny w Polsce. Jesteście raczej team kino i popcorn, czy team sofa i popcorn? Dajcie mi znać w komentarzach. Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj. Skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.